Radio Katowice.
O czym milczy historia?
O tym bardzo lubimy opowiadać Państwu w Polskim Radiu Katowice. Dziś nie będzie inaczej. Moim i Państwa gościem jest Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, Pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
A dziś opowiemy no prawie bajkę o Kopciuszku, tylko z innym zakończeniem. Uwięziona w złotej klatce, uznana za najpiękniejszą kobietę drugiej połowy dziewiętnastego wieku. No więc piękna, samotna i pozornie szczęśliwa. I ona właśnie będzie bohaterką naszego dzisiejszego opowiadania.
Tak jest, piękna, bogata, wpływowa, elegancka, mająca wszystko, co tylko można mieć, kochana przez męża, który przez naród również, męża, który spełniał każde jej życzenie.
Przez naród też?
Jak na trzydzieste piąte urodziny zażyczyła sobie tygrysa bengalskiego, to takowego yy, dostała.
Dlaczego nie?
Dlaczego nie? Ponieważ nie wiadomo było, czy jedno tygrysiątko przeżyje. Na wszelki wypadek do Wiednia sprowadzono trzy mm, egzemplarze. A o kim mówimy? O bajecznej, ukochanej, pięknej, nieszczęśliwej cesarzowej Elżbiecie Wittelsbach Habsburg albo Habsburg z domu Wittelsbach, która do historii przeszła jako Sisi i bajkę, o której utrwaliła Romy Schneider w takich trzech cukierkowych filmach o cesarzowej Sisi. Notabene, gdy już y, zaczęto jej powierzać bardziej takie poważne, odpowiedzialne, bardziej ambitne role, to Romy Schneider bardzo się właśnie tego filmu i swojej kreacji w nim wstydziła.
Ale wracając do Sisi, historia tej miłości zaczęła się rzeczywiście trochę jak w bajce, bo tak w ogóle Sisi nie bardzo była przez rodziców przeznaczona do dobrego zamąż pójścia, w związku z tym niespecjalne wykształcenie odebrała, a ym, jej przyszłemu mężowi przeznaczona była jej siostra.
Tak, tam było dziewięcioro dzieci w książęcej rodzinie, gdzie tak naprawdę no, w malutkie księstewko książę raczej y, pijaczyna, w y, I skupiono uwagę na najstarszej córce Helenie, zresztą najładniejszej z całego rodzeństwa, i to właśnie Helena była pięknością, inteligentna, mądra, błyskotliwa i tę Helenę przygotowywano do roli żony jakiejś głowy koronowanej. No nikomu się nie śniło na dworze w Possenhofen, że o rękę Heleny poprosi, albo inaczej, że zainteresuje się Heleną rodzona siostra matki Sisi i zarazem matka Franciszka Józefa. I tym sposobem cesarzowa Zofia Herod, baba taka Margaret Thatcher dziewiętnastego wieku, postanowiła, że Helena zostanie żoną Franciszka Józefa i Helenę przywieziono do Bad Ischl, do, dwo, do rezydencji letniej Franciszka Józefa, żeby tam się odbyły zaręczyny. No, na wszelki wypadek nie wiadomo po co wzięto Sisi, może dlatego, że w domu akurat pojawił się nowy koń, taki dziki, nieokiełzany, a Sisi uwielbiała jeździć konno, zresztą świetnie jeździła i z tatusiem zarabiali w ten sposób, że przebierali się w cyrkowe szaty, jeździli po wsiach, wyczyniali różne sztuczki akrobatyczne i im rzucano za to drobne monety, śmiejąc się, że w ten sposób zarabiają na życie.
Zresztą świetnie jeździła.
I żeby Sisi nie wsiadła na tego ognistego, jeszcze nieujeżdżonego ogiera, to wypadało, najlepszym sposobem było wywiezienie jej.
No i tu niespodzianka, bo kiedy Franciszek Józef ją zobaczył, to powiedział, że to ona będzie jego żoną, a nie jej starsza siostra.
I tak, yy, i to było, rozegrało się w sposób zupełnie inny niż mówi legenda, niż mówi film. Odbywał się rodzinny obiad czy rodzinna kolacja, na którą Sisi jak zwykle wpadła spóźniona, rozczochrana, boso i z terierem pod pachą.
Bo miała trochę problemów z etykietą, tak zresztą zostało do końca życia.
Ona lekceważyła etykietę, ona była takim enfant terrible. Zresztą, gdyby tak porównywać, to Sisi była tym na dworze wiedeńskim, czym Diana była na dworze królewskim. Zresztą ich losy są bardzo y, podobne.
No ale wpadła spóźniona na przyjęcie i tak po raz pierwszy zobaczył ją Franciszek Józef.
I ją Franciszek Józef i Franciszek Józef zakochał się w piętnastoletniej Sisi i był to jeden z nielicznych przypadków, gdzie się despotycznej mamusi Sprzeciwił i powiedział albo Sisi, albo żadna inna, a jak się będziesz upierać, to sobie szukaj nowego cesarza.
O czym milczy historia?
Dziś opowiadamy o historii Sisi i jej małżeństwa. No i rzeczywiście doszło do ślubu, ślubu z, wielkim po, z wielką pompą, z wielkim rozmachem zorganizowanego. Panna młoda była ubrana w piękną różowo-srebrną, haftowaną suknię. No ale to właściwie był piękny początek smutnej historii, choć historii z miłością w tle.
Y, tak, przy czym ta miłość ze strony Sisi bardzo szybko y, umarła i to w drastyczny y, sposób, ponieważ ona jako siedemnastolatka została przyprowadzona do y, sypialni cesarskiej, a Franciszek Józef, który miał zerowe doświadczenia z tego typu kobietami, natomiast ogromne z prostytutkami i z kurtyzanami wiedeńskimi, potraktował swoją młodą żonę właśnie w ten sposób. W pamiętnikach i swoim bliskim cesarzowa zawsze podkreślała fakt, że jej noc poślubna to był tak naprawdę gwałt i musiało coś w tym być, bo przez kilka dni praktycznie nie wychodziła z łóżka i opiekował się nią lekarz. Ona całe życie potem unikała małżeńskiej sypialni, jak tylko się dało.
No ale mieli razem czworo dzieci, a poza tym um, żyjąca w takiej presji, w złotej klatce, właśnie w takich sztywnych rygorach etykiety, której nie lubiła, zaczęła uciekać w swoje pasje, w podróże, w samotność. No i także była dość rewolucyjna na tym dworze, bo udało jej się jednak przeprowadzić pewne zmiany wedle swoich upodobań, czyli na przykład miała łazienkę.
Tak, miała łazienkę. No największą rewolucyjną zmianą, której dokonała Sisi, to była długość rękawiczek. Skróciła je o całe cztery centymetry, bo miała bardzo y, piękne ramiona. Tak.
No i miała też wspólną sypialnię z mężem, to też podobno jej sukces, bo...
Do pewnego, y, do pewnego y, czasu, potem jednak drogi małżonków się rozeszły.
Ale generalnie była to rewolucja, bo to nie było przyjęte na dworach, prawda?
To było coś zupełnie niespotykanego. W każdym razie legenda Sisi. Jeżeli weźmiemy taką Dianę, to Sisi była identyczną postacią. Ona, ponieważ z Okazji tego, że teściowa rządziła niepodzielnie, nie miała nic do powiedzenia jako cesarzowa, skupiła się wyłącznie na sobie i to skupienie się wyłącznie na sobie przerodziło się w obsesję na punkcie własnej urody. Ona nic nie mogąc, zrobiła wszystko, żeby być najpiękniejszą kobietą na świecie, najbardziej podziwianą.
No i jej się to udało.
Łodziało jej się do pewnego czasu i do pewnego stopnia i ogromnym kosztem. Talię miała w obwodzie czterdzieści pięć centymetrów.
No ale tylko piła wywar z mięs przecież.
Po, po urodzeniu czwórki dzieci ta talia miała pięćdziesiąt centymetrów.
<laughs> Straszne.
Tak. Piła y, wywar z mięs, y, piła mleko, jadła owoce. Przy wzroście sto siedemdziesiąt dwa centymetry ważyła czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć kilo.
Dziś powiedzielibyśmy, że była anorektyczką zapewne,
Anorektyczką. Jak przekroczyła y, pięćdziesiąt kilo, waga pokazała równo pięćdziesiąt, to ona robiła posty, gdzie te posty trwały kilka dni, gdzie piła tylko wodę przygotowaną.
żeby schudnąć.
To ją wyniszczało.
No i miała własną salę gimnastyczną, w której naprawdę dużo ćwiczyła. No i oczywiście jeździła konno, o czym już mówiłyśmy, czyli jeszcze ten organizm dodatkowo był obciążony tymi wszystkimi ćwiczeniami.
Obciąża, no plus porody, plus y, ciąże do tego, natomiast dbałość o siebie była nieprawdopodobna. Ona wstawała o piątej rano i była gotowa z toaletą mniej więcej o dwunastej w południe.
No, króciutko. Podobno zlecała też wywiadowi cesarskiemu, żeby dowiadywał się, ile ważą władczynie innych państw w Europie.
Nie tylko to, wywiad miał obowiązek również dowiedzieć się, co noszą pod spodem, jakie konstrukcje gorsetów i w jaki sposób najlepiej poszczególne księżniczki czy królowe się ubierają, żeby podkreślić swoją figurę.
O czym milczy historia?
Dziś jest to historia Sisi, jej życia i jej małżeństwa. Wiemy, że choć zawarli to małżeństwo Sisi i cesarz Franciszek Józef z miłości, to potem ta miłość przygasła pod wpływem i despotycznej teściowej, i podejścia Franciszka Józefa do małżonki, głównie w sypialni. Mieli czworo dzieci. Tu też to był kolejny taki element tragedii jej jako kobiety w życiu, ponieważ tak naprawdę teściowa decydowała, że specjalnie Sisi nie mogła się swoimi dziećmi zajmować.
To jest też legenda, którą Sisi stworzyła. Teściowa nalegała na to, żeby dzieci oddać od najmłodszych lat w ręce guwernantek, nauczycieli, nauczycielek. Po co?
To byli Habsburgowie. Wszystkie te dzieci były towarem na rynku matrymonialnym, na rynku sojuszy.
Tak jak zresztą stała się tym Sisi, prawda, swego czasu.
I tak. I yy, cesarzowa Zofia, arcyksiężna, przepraszam, Zofia, która, nie, która była kobietą bardzo mądrą, bardzo wykształconą, bardzo dalekowzroczną, nie chciała mieć jako wnuka, czy nie chciała na tym rynku prezentować takiego towaru, jakim była Sisi.
Jednakowoż dość despotyczną.
A Sisi była rozkoszniaczką do tego stopnia, że proszę sobie wyobrazić, przychodziła na obiad oczywiście spóźniona, z terierem <laughs> pod pachą i gdy wszyscy jedli, Sisi wyłuskiwała pchły temuż właśnie psu, które zabijała i martwe pchły kładła na obok, na talerzu.
Czyli to jej zostało. Smacznego.
Smacznego. To ja się nie dziwię, że cesarzowa chciała mieć inne wnuczęta.
Chciała mieć inne wnuczęta.
Natomiast jeżeli ona rzeczywiście była tak izolowana od dzieci, dlaczego jeżeli, cesarz, jeżeli Zofia stanowiła taką przeszkodę, to przez dwadzieścia lat po śmierci, bo przeżyła ją o dwadzieścia jeden lat, tymi dziećmi w ogóle się nie interesowała.
Sisi miała takie życie niełatwe, bo jak mówimy, znalazła się na dworze, gdzie ta etykieta była bardzo surowo przestrzegana, a ona się w tym nie mieściła. Miała takie relacje z teściową i z mężem, jakie miała, jednakowoż była kochana przez swoich poddanych bardzo.
No, Diana też była kochana.
Tak. I bardzo tragicznie zakończyło się jej życie w sposób taki dość zaskakujący, podobno nawet dla niej samej, bo ona nie od razu wiedziała, co się stało.
Tak, była ofiarą przypadku i ofiarą szaleńca Włoch, który postanowił przejść do historii, zabijając jakąś ważną osobę, najlepiej głowę koronowaną.
Najlepiej właśnie z rodu królewskiego, tak.
Upatrzył sobie Sisi, ona była na molo, miała wsiąść na statek nad jeziorem Genewskim. On podskoczył do niej i ugodził ją pilnikiem. Pilnik przebił komorę czy przedsionek serca, gdzie Sisi początkowo nie odczuła żadnego bólu. Ona jeszcze czuła się bardzo dobrze, przeszła do końca tego pomostu, wsiadła na statek i tam zemdlała. Natychmiast przewieziono ją do hotelu. Okazało się, że jest to rana serca i jeszcze tego samego dnia wieczorem zmarła ku rozpaczy Franciszka Józefa, który kochał żonę do końca i do końca spełniał wszystkie jej mm, żonki, marzenia, wybryki, wygłupy. I gdyby tak poddani rzeczywiście wiedzieli, co wyprawiała y, cesarzowa i ile pieniędzy ona kosztowała cesarstwo, a kosztowała majątek, zapewne inaczej by podeszli do tego.
Tak bardzo by jej nie kochali.
To był piękny manekin, piękna lalka, która miała w głowie obsesję na punkcie swojego własnego wyglądu i y, głównie tym się zajmowała.
Taka to trochę bajka, a trochę legenda o życiu Sisi, życiu pary cesarskiej. Sisi, która była piękna, nie do końca wykształcona, jak słyszeliśmy, miała swoje wady, ale także przeżyła życiowe tragedie, w tym utratę syna, który popełnił samobójstwo, ale to znamy już, myślę, z historii.
Tak, i to jest historia sama w sobie, która, o której kiedyś wspominaliśmy, która dzisiaj już jest wyjaśniona i która może być tematem naszej kolejnej opowieści.
Tyle na dziś o Sisi. Do opowieści dołączamy książkę, jak to bywa przy naszych premierowych spotkaniach, książkę zatytułowaną właśnie Sisi, samowolna cesarzowa.
Tak, jest to powieść, która opowiada już o dojrzałej Sisi. Sisi od piętnastu lat jest żoną Franciszka Józefa, czyli jest dorosłą kobietą, ma trzydzieści dwa lata, ma pewne wpływy na męża, usiłuje zrewolucjonizować dwór, jest kochana przez Węgrów, co jest solą wokół. Fragment życia kobiety samotnej, bardzo dobrze napisanej, która ma wszystkie warunki, żeby być szczęśliwą i wszystko robi, żeby być nieszczęśliwą.
Kto z Państwa ma ochotę przeczytać tę historię, proszę telefonować dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa, kierunkowy do Katowic trzydzieści dwa. Czekają dwa egzemplarze książki zatytułowanej Sisi, samowolna cesarzowa. Czekają na kogoś, kto zatelefonuje pod numer dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa, kierunkowy do Katowic trzydzieści dwa. Historię Sisi oczywiście w ogromnym skrócie przybliżała dziś Państwu Urszula Pawlik. Dziękuję bardzo Pani Urszulo.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Agnieszka Strzemińska, do usłyszenia.
O czym milczy historia?
Radio Katowice.